Energia życia. Zgoda. Dochodzi północ. Stoję na balkonie mojego pokoju i szeroko rozpościeram ramiona. Zachłannie nabieram powietrza w usta, jakbym chciała jednym haustem połknąć całą energię wszechświata. Poczuć jego moc oraz mądrość, dzięki której zrozumiem wreszcie sens mojego istnienia. Tej nocy gwiazdy wyglądają niezwykle atrakcyjnie. Kasjopeja powabnie migocze, zaś wielki wóz zaprasza w podróż. Raz, dwa, trzy. Słyszę jakiś dźwięk, który wydobywa się z przestrzeni. Ani to stukot, ani szelest. Raczej muzyka, która wybija rytm życia. Czyżby mojego? Pytam. Świata. Kto mówi, kim jesteś? Energią życia. Nie walcz, lecz trwaj i oczekuj. Jeśli pragniesz poznać odwieczną tajemnicę życia i śmierci, otwórz się. Może to naiwna i nieco absurdalna myśl, ale idę za nią. Czuję, jak serce i dusza otwierają się na nowe doznania. Ciepły wiatr oplata mi ręce, tułów oraz nogi. Choć jest delikatny, to jednak natarczywy, gdyż wchodzi między włosy i elektryzuje przestrzeń. Coś błyska na niebie. Być może to spadające komety, a może światła samolotów. Nie wiem. Zamykam oczy i czuję, jak znika we mnie opór. Staję się lekka i wolna. Wydaje mi się, że wraz z powietrzem połykam energię nowego życia i zespalam się z wszechświatem w jeden byt. Energia przechodzi przez moje gardło, krtań i tchawicę. Mam wrażenie, że oprócz tlenu oddaje krwi spokój i harmonię, a te płyną dalej do każdej cząstki mojego organizmu. Krystalicznie czyste, pozbawione gorzkich wspomnień żalów. Ależ to cudowne doznanie, jak tchnienie nowego życia albo spełnienie.